Na początek przygotowujemy mięso. Za pomocą noża pozbawiamy skrzydełka lotek. W misce wystarczająco dużej, aby pomieścić skrzydełka, mieszamy zmiażdżony czosnek, oliwę, ocet winny, miód, tymianek, sól i paprykę. I wrzucamy do niej mięso. Mieszamy, aby skrzydełka dokładnie pokryły się przyprawami. Odstawiamy do lodówki na dwie godziny, a najlepiej na całą noc. Skrzydełka układamy w koszu i wsuwamy go do urządzenia. Rozgrzewamy urządzenie wielofunkcyjne Airfryer do stu sześćdziesięciu stopni, ustawiamy zegar na piętnaście minut. Grillujemy skrzydełka, aż uzyskają złoto-brązowy kolor, a minutnik wyemituje sygnał dźwiękowy. Następnie podnosimy temperaturę do dwustu stopni i ustawiamy minutnik na kolejne dwie trzy minuty. Mięso grillowane w ten sposób dzięki systemowi obiegu gorącego powietrza w urządzeniu wielofunkcyjnym Airfryer jest soczyste i ma apetyczną, chrupiącą skórkę.